Witam serdecznie. Zbiór kalafiora ostatniego w tym roku 2025, styczeń. To już jest taki mały kalafiorki. O, tej wielkości, ale zawsze są. Dobra, idziemy do następnej. Są tu jeszcze takie malutkie. Jutro ma przyjść przymrozek. Nie wiem, czy to dojdzie, czy nie dojdzie. O, tutaj zobaczcie, jeszcze takie są. Przykryjemy to liśćmi, żeby nie zmarzło. To może jeszcze. Tutaj się dopiero wiąże. Wysiewane były w lipcu. Wysadzane były w lipcu. Tu muszę sobie... Tu mam jeszcze takie większe, ostatnie. W lipcu były wysadzane. O. Zobaczcie. Tak robię to z telefonem. Dlatego tak przepraszam, ale o, ten już trochę nawet zaczął. I tu jeszcze jeden. Proszę. Trzeba eksperymentować w ogrodzie, żeby właśnie mieć takie zbiory o tej porze roku. 3 styczeń. I zobaczcie jeszcze własne kalafiorki. Ostatnie sztuki. Teraz dopiero na wiosnę. Jeszcze sałaty zostały jakieś. Dobrze, to na razie. Do następnego razu. Szczęśliwego nowego roku i udanego sezonu życzę Wam wszystkim.